Moi drodzy, chciałbym powiedzieć, że rzeczy w tej modyfikacji, które są pokazane albo które się dzieją, kompletnie ich nie popieram. Ja tylko sobie gram w grę. Ten materiał nie ma żadnego podłoża politycznego i tak dalej, i tak dalej. Miłego oglądania. A i lajka zostaw. Czy to jest najbardziej historyczna i imersywna modyfikacja do Hearts of Iron 4? Za chwilę się przekonamy. Moi drodzy, modyfikacja nazywa się World Ablaze i rzucimy sobie na nią teraz okiem. No i pamiętajcie, że na eneba.com 3% taniej z kodem KRL. Postanowiłem podejść do tej modyfikacji jeszcze raz, bo grałem ją w sumie na streamku i 90% mojej widowni pisało, żebym ją wyłączył, bo hoj to są nudy z 2K21. No i tu się oczywiście zgodzę, dlatego postanowiłem podejść do tej modyfikacji trochę prywatniej. Zmiany w ekonomii, moi drodzy, zmiany w Combat Width. Idealna dywizja ma 30 Combat Widthu w tej modyfikacji. Supplies, tego typu rzeczy, zobaczcie. Nowe technologie, nowe technologie sił pancernych. Możemy dojść aż nawet do czasów, gdzie będziemy mogli produkować leopardy. Nowe technologie artylerii. Nowe doktryny, moi drodzy. Nowe doktryny, całkowicie nowe. Floty są nawet git. Tutaj doktryny flot też są całkiem inne na początku. Samoloty całkowicie inaczej zrobione. Doktryny powietrzne, gdzie możemy badać wszystkie. Inżynieria jest o wiele bardziej rozwinięta. No i przemysł, moi drodzy. Dodatkowo mamy tutaj też coś takiego jak frakcje w naszym państwie, czyli Wehrmacht, wafelki, industrialiści i publik, to jest opinia publiczna. Wszyscy są na razie przyjacielscy i dobrze nastawieni do nas, ale mogą zacząć się buntować i zobaczymy, co się wydarzy. Nowe, moi drodzy, czy takie nowe to nie wiem, ale lepsze, o wiele lepsze drzewka, jeżeli chodzi o to. Moi drodzy, jeżeli zobaczylibyście więcej z modyfikacji World Ablaze, na przykład powiedzmy jak, nie wiem, staram się Wielką Rosją wybronić przed atakiem Niemiec, no to nie wiem, 2,5 kałapek i siadam do nagrywania. Całkowicie, moi drodzy, nowa produkcja, możemy produkować stal, różnego tego typu rzeczy. Inaczej podzielone są też state'y w tej modyfikacji, co mnie na początku troszeczkę zaskoczyło, ale później to powiem szczerze, mnie to nawet ucieszyło, że wreszcie coś nowego. Całkowicie nowe template'y dywizji, moi drodzy. Tutaj rozpiętość na tej modyfikacji wynosi 30, więc trzeba całkowicie inaczej komponować swoje template'y. No, będziemy mieli troszeczkę zabawy tutaj. A propos tego wam nie pokazałem, tutaj są też różnego rodzaju demagodzy, warboundsy, tutaj ekonomia, 26% training economy, to się automatycznie jakoś samo, moi drodzy, wymienia i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o to, to rozwinę sobie wolną myśl. Doszedłem do wniosku, że będę nagrywał Hearts of Iron, moi drodzy, prywatnie, nie? Bo zauważyłem, że na, moi drodzy, streamach oglądają mnie całkowicie inni ludzie, którzy nienawidzą tej gry. A na YouTubie jest też całkowicie inne community. No i tutaj mam do was pytanie, tak szczerze, bo planuję na tym kanale ruszyć więcej CK3 Europki, żeby też pojawiała się na tym kanale. I tutaj do was pytanie, jeżeli chodzi o Hearts of Iron.
Jaką miniserię i na jakiej modyfikacji miniserię najchętniej byście zobaczyli na moim kanale? Ostatnio była miniseria z CK3, która się bardzo fajnie przyjęła. Planuję jeszcze kolejne serie z CK3 i powiem wam szczerze, że zamierzam wrzucać gry Paradoksu, które mi się bardzo fajnie nagrywa. I doszedłem do wniosku, że chyba będzie trzeba malutki tyci tyci powrót zrobić do Citiesków, do City Skylines. Ale to w przyszłości. Nieironicznie wydaje mi się, że w tej modyfikacji mogę paść na Związku Radzieckim. Nie wiem dlaczego, ale mam takie wrażenie, że ZSRR może okazać się dla mnie państwem, które mnie zatrzyma. O, dokładnie. Tak na samym początku będzie wyglądać nasza dywizja, moi drodzy, piechoty. To będzie na początku nasza dywizja piechoty. Tutaj oczywiście dodamy jeszcze antery i taką dywizją będziemy starali się coś tutaj ugrać. Dodatkowo, Boże kochany, zobaczcie, ile ja mam technologii do zrobienia. Tragedia. A tutaj jednostki szkolą się bardzo, bardzo długo. I zobaczcie, moi drodzy, tutaj, żeby jednostki wystawić, to musicie je trenować praktycznie do 80%. Ja pierdzielę. No, zobaczcie. 80% i dopiero mogłem wystawić 5 dywizji, więc lepiej się wezmę za szybkie werbowanie, bo powiem wam szczerze, że może być tutaj problem. I to mi się, moi drodzy, właśnie podoba. Tutaj możemy rozwijać sobie własną linię Zygfryda. Cyk, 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 tutaj rzeczy do budowania. I teraz robimy Anschluss i to mi się bardzo podoba, że żeby zrobić Anschluss, potrzebujesz jednostki na danym terenie. To dodaje takiej trochę, można powiedzieć, nawet imersywności, bym tak to nazwał. Świetnie, udało się. Jak ktoś może powiedzieć, że Austria nie jest częścią Niemiec? Super. Dostaliśmy 9 dywizji, które będą broniły Maginota. No i niestety nie mamy miliona ludzi wystawionego w polu. Mamy 700 tysięcy. I ja teraz muszę bardzo szybko raszować, żeby ich wystawiać jak najszybciej. No i teraz, moi drodzy, zaczyna się dziać w tej modyfikacji problem, którego nie rozumiem. Może jakiś ekspert z komentarzy mi wyjaśni. Kompletnie poszedłem w autarkię i, moi drodzy, nie mogę handlować. I Niemcom brakuje 140 stali. Nie mam skąd tego ściągać. Staram się poprawiać relacje ze wszystkimi krajami, ale no wygląda to bardzo ciężko. Brakuje nam przed kampanią wrześniową 200 czołgów u Guderiana. Mamy tylko lekkie dywizje pancerne. No powiem tak, no nie wygląda to zbyt dobrze, tak? Dobra, chyba nareszcie wystawiam ostatnie dywizje, tak? Z tego, co będę widział. Dobrze, świetnie. Lecą do treningu i mogę zrobić Demand Sudetenland. Dobra, robimy to. Boże, żeby tylko tutaj trochę surowców było. Tu jest 25 stali. Może się uda. Produkujemy stal jak najszybciej tylko możemy, nie? Tylko i wyłącznie stal. Jak najszybciej to się da, jak najwięcej możemy stali zrobić przed wojną, bo nie mam nawet skąd importować. Już tu zaopatrzenie powoli spada na stal, ale... Okej, czyli konferencja poszła tak jak sądziłem. Dostałem tutaj eventy. Polska otrzymała Zaolzie i możemy dalej robić eventy. A żeby zrobić, moi drodzy, Fate of Czechosłowacja, muszę mieć 1 100 000 ludzi w polu. I powiem wam, że to jest chyba cel, którego nie będę potrafił osiągnąć, ale spróbuję oczywiście z całych sił, bo już tu zaczyna mi brakować ciężkiego equipmentu dla mojej piechoty. Jest! Mamy to, robimy, moi drodzy, teraz los Czechosłowacji. I zobaczycie, jak imersywne, jak fajne będą tutaj oczywiście decyzje. Okej, Jugosławię możemy olać i tutaj, moi drodzy, jeżeli zrobimy czechosłowacki Puppet State, To dostaniemy praktycznie dużo ludzi. Możemy podzielić Czechy tutaj oczywiście z tym, ale ja pójdę historycznie, zrobimy sobie słowacki state marionetkowy i moi drodzy, w rzeczywistości rzeczywiście Niemcy zrobiły sobie Reichskomisariat z Pepików. No i też mamy ten Reichskomisariat teraz, w tym momencie. Okej, tutaj Japonia zaproponowała nam pakt, oczywiście Memel się poddał, no i Western War Plans. Dobrze, Japonia podpisała pakt, bla, bla, bla. Wołamy Frankensteina z powrotem i mamy tutaj teraz, moi drodzy, Ribbentrop-Mołotow, który zaczniemy robić. A po Ribbentropie Mołotowie powinno nam się odblokować Gdańsk czy wojna. I później będziemy mieli dopiero Western Plans, ale to pokażę wam, jak to jest imersywnie rozwiązane. Ale jeszcze na szybko możemy sobie zrobić, moi drodzy, Align Hungary i Align Romania, żeby one dołączyły do nas, bo później możemy integrować ich gospodarki praktycznie, więc to będzie naprawdę dobra opcja. Niestety War Economy muszę ze wszystkim czekać, zbieram siłę polityczną, nie? No i oczywiście Gdańsk czy wojna Polska nie godzi się, moi drodzy, na moje żądania, tak? Powiem wam tak, widzowie, ja już chyba się starzeję, już mi psycha siada w tej grze totalnie. Zrobiłem takie Niemcy i rozpoczynamy, moi drodzy, operację Fall Weiss. Rozpoczynamy atak na Polskę, moi drodzy. Oczywiście wszyscy wyzwani do wojny. Tutaj puszczamy naszą piechotę, żeby ruszyła do przodu. No i Polska raczej nie będzie problemem. Jeżeli nie uda mi się skapitulować Francji, to, moi drodzy, nie wiem, robię maraton Hoja. Naprawdę, robię maraton Hoja do pożygu, żeby po prostu nie mieć chęci już do niczego. Tutaj oczywiście raczej z Polską nie będzie problemu. Ty, nawet zapomniałem o mikrowaniu czołgami w tej grze, zapomniałem, że coś takiego istnieje. Wjeżdżamy, rekrutujemy jeszcze 13 sławetnych nowych dywizji. Mam nadzieję, że nam się uda tutaj coś ustrzelić fajnego. No i kampania wrześniowa się rozpoczęła. Czołgi Guderiana dojeżdżają pod Warszawę. Upada Łódź, upada Płock, upada Bydgoszcz. Gdańsk leży i kwiczy. Wojska Wehrmachtu wchodzą i zajmują kolejna prowincja. Wow! Przepraszam widzowie, ja czasami mam jakieś napady dwubiegunowości, to nie musicie się martwić. Sowieci wchodzą w Polskę. Jakby to powiedzieli komuniści, Sowieci rozpoczynają misję humanitarną w Polsce. <laughs> Boże kochany, to jest tak smutne. <laughs> Bo naprawdę są tacy ludzie, którzy tak sądzą, że Sowieci pomogli Polsce nieironicznie. Tutaj okrążymy sobie na południu kolejną armię. Świetnie, docieramy już, moi drodzy, do Grodna. Moje dywizje pancerne tutaj raczej bezproblemowo już pokażą tutaj Polsce, o co chodzi. No i co, tu możemy bez problemu dać speed 5. Upadek Warszawy, świetnie. Tutaj już moja piechota raczej sobie poradzi z Polską. Takie mam wrażenie, że moja piechota tutaj powinna być wystarczająca. Świetnie. Boom. Czy będziemy mieli kapitulację Polski? Wyślemy nasze dywizje pancerne na Lwów. Polska oczywiście pada. Bardzo fajnie. Musimy oczywiście się zgodzić na pakt. Tak jest. I zobaczcie. Tutaj teraz, co nie? Bardzo fajne decyzje. Patrzcie na to.
Patrzcie na to, moi kochani, patrzcie na to. Exploitation of Poland, czyli wykorzystanie jak największe terenów, które zdobyliśmy w Polsce. Świetnie. Polska Generalna Gubernia, będzie można ją zrobić, jak będę miał milion manpowera, lecz muszę czekać na teraz siłę polityczną, żeby zmienić prawo poboru, czajcie? I nie mogę zaatakować Francji, bo mam lack offensive plans. Do 1940 nie mogę zaatakować Francji i zrobić tego celu. To mi się bardzo podoba, dodaje naprawdę, jakby to powiedzieć, takiej fajnej, można to nazwać, imersji, nie? Miałem tutaj, moi drodzy, troszeczkę dywizji w czołgu i teraz mam Poland General Government, bo sobie usunąłem oczywiście tutaj zrekrutowanego wojska. Świetnie. I stworzyliśmy generalną gubernię polską, w której rządzi Hans Frank. Nie wiem, czy on rządził historycznie, ale chyba tak. No i czekamy teraz na możliwość zrobienia praktycznie celu, nie? Patrzcie, jakie zniszczenie fabryk cywilnych w Polsce. Ja pierdzielę, musimy to wszystko teraz naprawić, nie? Dokładnie. Po 1941 roku mogę zrobić Western War Plans, moi drodzy. No i teraz módlmy się, żeby nasze 6 dywizji w 100% wystarczyło do zdobycia Belgii, Francji i Holandii. Moje wojska już są mniej więcej rozstawione, moje siły pancerne tym bardziej. Rozpocząć, moi drodzy, operację, moi drodzy, Gelb, Fall Gelb, Belgia, Luksemburg, Holandia. Boom. Rozkażemy tutaj jednostkom ustawić plan działania, a moje czołgi będą oczywiście starały się przedrzeć przez Holandię. Teraz dajemy całe moje lotnictwo, caluśkie, tutaj. Staramy się po prostu w inny sposób troszeczkę zrobić, moi drodzy, kampanię francuską. Moje dywizje powinny tutaj sobie poradzić bez problemu. Holandia powinna zostać zanihilowana, tak mi się przynajmniej wydaje. Kapitulacja kapitulacją. Moje czołgi walczą w Antwerpii. Uch, moje biedne, lekkie czołgi. Staramy się tutaj połamać co nieco. Dobrze, tutaj nawet francuskie dywizje jakieś zostały okrążone. Bruksela, moi drodzy, czy uda nam się to zdobyć? Nie wiadomo, ale wiem, że trzeba, moi drodzy, uaktywnić operację Fall Rot, żeby dostać boosty do walki, moi drodzy, z moim przeciwnikiem, czyli Francuzem. Niestety w tej modyfikacji bardzo wolno ładuje się też organizacja, moi drodzy, co ciekawe. Bardzo ładnie. Proszę tu wprowadzić piechotę. I ruszamy w głąb Francji. Tylko i wyłącznie maszynami lekkimi. Tylko i wyłącznie lekkich czołgów zamierzam tutaj używać w tej ofensywie. Mam nadzieję, że moje lekkie czołgi zdążą się jeszcze też przeorganizować jakkolwiek. Oj, tutaj no nie za dobrze to wygląda w powietrzu. Lecz musimy ruszać. Tym razem nie pozwolimy na Dunkierkę. Dunkierki nie będzie. Pierwsze okrążenie wojsk aliantów, moi drodzy, tutaj się udało. W Lillon, jakkolwiek by się to wymawiało po francusku. Musimy postarać się tutaj przekroczyć rzekę, żeby rajd na Paryż był łatwiejszy. Postaramy się tak to zrobić. Podchodzimy pod Paryż, moi drodzy. Moje dywizje pancerne już raczej tutaj nie będą czekały na moją piechotę. Ryzykujemy, że tak powiem. Prosiłbym o zajęcie tego i tego. Wejście do Paryża. Paryż jest mój, moi drodzy. Świetnie. Tutaj wyślemy moją dywizję pancerną po prostu, żeby starała się, nie wiem, przesiać linię wroga. Wszystkie moje samoloty polecą teraz nad Francję. Postaramy się oczywiście tutaj coś polatać nad Francją, chociaż żeby skontestować jakkolwiek powietrze. Mamy to. Triumf we Francji, moi drodzy. Establish Vichy France. Nie muszę robić maratonu z Hoja. Jej! <laughs> Udało się. Francja upadła. Wspaniała sprawa. Teraz mogę zrobić, moi drodzy, nowe cele. Czyli mogę utworzyć Reichskomisariaty, ale Na początku klikniemy eksploatację tych terenów, całkowitą. Eksploatacja, moi drodzy, Francji i teraz eksploatacja będzie, moi drodzy, już nie robiona tych terenów. Po prostu wbijemy sobie tutaj, zrobimy Reichskomisariatu, oczywiście Rumunia, bardzo serdecznie zapraszam. I teraz mogę cel zrobić Integrate Romania, zobaczymy, co z tego będzie. Powinienem dostać fabryk, bardzo dużo, zaraz zobaczymy. 21 fabryk, dziękuję. Oczywiście Węgry też zaprosimy, jeżeli chcą dołączyć i też je integrujemy. Do frakcji zapraszamy Włochy. No i Włochy raczej, o Jezus Maria, jak to wygląda. Dobrze, że robię czołgi średnie na Barbarossę, bo bez tego to chyba ani rusz. Wow, 1000 czołgów lekkich? Boże, moi drodzy, robimy armie pancerne, które postarają się pokonać Związek Radziecki na jedną szarżę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Świetnie. I teraz robimy Reichskomisariaty, moi drodzy, Holandii, Belgii. Mam nadzieję, że one może też coś porekrutują, może coś tu się uda zrobić po prostu. Francuski Reichskomisariat mogę zrobić dopiero w momencie, w którym United Kingdom skapituluje. Ja niestety, będąc z wami całkowicie szczery, nawet gdybym tutaj zniósł jajko, tak nieironicznie, to nie byłbym w stanie utrzymać dominacji żadnej na kanale La Manche, jeżeli o to chodzi, ponieważ Anglicy mają z 4000 lotnictwa. No moje lotnictwo, no to, jak sami możecie tutaj zobaczyć, no niezbyt, że tak powiem, niezbyt sobie poradzi na La Manche. Po Włochach, no to tutaj raczej nie ma się czego tutaj spodziewać zbytnio też, tak <laughs> jak na to patrzę. No Afrykę to po prostu sobie oddajmy, tak? No bo tutaj widzę, że już Grecja poszła, więc o mój Boże. Wiecie co? Może to będzie mega głupie to, co spróbuję teraz zrobić, ale spróbuję rozbić Związek Radziecki przed tym, jak się wzmocni. Prepare Barbarossa. Zrobimy operację Barbarossa. Jak upadnę, to trudno. Barbarossa się teraz przygotowuje. Dostałem straszne boosty do wszystkiego. Dobrze, moi drodzy. Activate operacja Barbarossa. Jedziemy. Wzywamy wszystkich moich kolegów. I wymyśliłem to tak, że nie ma sensu tracić jednostek lotniczych na walkę tutaj. I po prostu zobaczymy, jak się Sowieci zachowają. Sowieci aktualnie dostają jakiegoś dzikiego szału, więc moi drodzy, na początku puścimy moje czołgi, a teraz puszczamy moich chłopaków. Operacja Barbarossa się rozpoczyna. Moje lotnictwo powinno być same sterowane. Dlaczego postanowiłem użyć planu? Psycha by mi chyba siadła, jakbym miał tu siedzieć i mikrować 10 godzin. Ty, no i z tego co widzę, to my łamiemy Rusków na froncie. Wojska Guderiana muszą się przebijać na największe miasta. Czy mamy tutaj jeszcze jakieś cele? Specjalnie nie zaatakowałem ani Danii, ani, moi drodzy, Norwegii, żeby tam nie trzymać moich jednostek. Z tego co widzę, moje dywizje powinny sobie poradzić. 20 dywizji jeszcze jest u werbunku. Paliwa jeszcze mamy. Tej dominację powinniśmy mieć powietrzną bez problemu. Wiecie dlaczego? O proszę, zobaczcie. Specjalnie zmieniłem produkcję na większość samolotów i robimy ich tyle, że jesteśmy w stanie zdominować Rosję. Czołgi rosyjskie mają tutaj cholernie duży problem. Moja jedna dywizja jest w stanie zniszczyć rosyjskie. Bardzo ładnie. Niemieckie wejście do krajów bałtyckich. Tu są właśnie takie lorowe eventy i tego typu rzeczy. Cały czas mamy aktywowaną operację Barbarossa, czyli dostajemy, moi drodzy, supply consumption niskie i tak dalej. Tutaj mogliśmy się jeszcze do tej, moi drodzy, zobaczcie, do tego planu mogliśmy się przygotowywać i dostawać bonusy przez Barbarossą.
Ej, ta modyfikacja jest nawet spoko. Naprawdę, ale raczej ruskich tutaj nie puszczę, no. Takie mam jakieś przeczucie dziwne. Moje czołgi tutaj wjeżdżają razem z moją piechotą, bo to jest mega imersywna modyfikacyjka. Czy naprawdę ktoś tu wylądował? Ja cię kręcę, no. Ja cię kręcę. Zapomniałem kompletnie o nich. Ach, dobra, niech sobie już idą. Totalnie zapomniałem, ale powiem wam tak, modyfikacja bardzo mocna. To był bardziej odcinek pokazowy z World Ablaze niż jakiś naprawdę taki tego typu let's play, nie? Tutaj oczywiście Rumunia nam padła. No dobra, słuchajcie, ja bym to tu skończył. No Wielki Związek Radziecki by mnie tu zdominował. Słuchajcie, jeżeli chcecie, żebym podszedł do tej modyfikacji na poważnie, 2,5K lajków i siądę do nagrywania, zobaczę, może jeszcze uda się coś takiego fajnego tutaj pieprznąć w tej modyfikacji. To jest tylko modyfikacja na drugą WŚ-kę, tu nie ma historii alternatywnej. No i moi drodzy, pamiętajcie, żeby zaproponować jakieś miniserie z Hoja w komentarzach, to chętnie siądę i coś nagram. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Elo!